Czy zauważyłeś kiedyś, że z wiekiem twoje priorytety zaczynają się zmieniać? Rzeczy, które kiedyś wydawały się niezbędne, takie jak utrzymywanie dużego kręgu przyjaciół, mogą już nie mieć takiego samego znaczenia. A prawda jest taka, że po siedemdziesiątym roku życia nie potrzebujesz już przyjaciół. Na początku może się to wydawać zaskakujące, ale gdy przyjrzysz się temu bliżej, zobaczysz, dlaczego objęcie niezależności i skupienie się na własnym samopoczuciu może być jedną z najlepszych decyzji, jakie kiedykolwiek podejmiesz. W tym filmie przedstawimy sześć powodów, dla których przyjaźnie nie są tak potrzebne w późniejszych latach, jak kiedyś. Odkryjemy, w jaki sposób twój sposób myślenia, wolność osobista, a nawet zdrowie mogą ulec poprawie, gdy przestaniesz martwić się o utrzymywanie przyjaźni, które już ci nie służą. Tu nie chodzi o samotność. Chodzi o życie na własnych warunkach, wolne od niepotrzebnych oczekiwań i zobowiązań, które mogą wiązać się z więzami społecznymi. Zostań z nami do końca, ponieważ może się okazać, że uwolnienie się od presji utrzymywania przyjaźni jest nie tylko wyzwalające. Może po prostu zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje późniejsze lata na lepsze. Zacznijmy więc. Po pierwsze, nie musisz już nikomu udowadniać swojej wartości. Jednym z największych powodów, dla których nie potrzebujesz przyjaciół po siedemdziesiąt T C, jest to, że przeżyłeś już fazę życia, w której liczyła się społeczna weryfikacja. Przypomnij sobie swoje młodsze lata. Jak często przyjaźnie obracały się wokół udowadniania swojej wartości, dopasowywania się lub utrzymywania pozorów, niezależnie od tego, czy chodziło o zaimponowanie kolegom, utrzymanie kręgów towarzyskich, czy też upewnienie się, że zostałeś uwzględniony w spotkaniach, zawsze istniała presja, aby być postrzeganym i akceptowanym. Ale teraz jesteś na etapie życia, w którym nic z tego nie jest konieczne. Zbudowałeś już swoje dziedzictwo w opiniach innych. Nie mają one tej samej wagi, co kiedyś. W tym wieku widziałeś wystarczająco dużo, aby zrozumieć, że prawdziwe spełnienie nie pochodzi z zewnętrznej akceptacji. Pochodzi ono z wewnątrz. Nie ma już potrzeby gonić za przyjaźniami dla statusu, reputacji lub pozycji społecznej. Jesteś tym, kim jesteś i nie potrzebujesz niczyjego potwierdzenia, by to potwierdzić. Wiele młodych osób spędza czas martwiąc się o to, jak są postrzegani, czy są lubiani, podziwiani lub szanowani. Ale zanim osiągniesz późniejsze lata, zdasz sobie sprawę, że nic z tego nie definiuje twojej wartości. Sam definiujesz swoją wartość i nie potrzebujesz grupy ludzi wokół siebie, aby ją wzmocnić. Pomyśl o kimś takim jak Harold, mężczyzna po siedemdziesiątce, który spędził większość swojego życia wspinając się po drabinie korporacyjnej. Zawsze był otoczony ludźmi, współpracownikami, znajomymi.
Tak zwanymi przyjaciółmi. Ale większość z tych relacji była zbudowana na wygodzie, a nie na prawdziwej więzi. W momencie, gdy przeszedł na emeryturę, te przyjaźnie zanikły. Na początku czuł potrzebę wyciągnięcia ręki, aby podtrzymać te więzi. Ale potem zdał sobie sprawę. Dlaczego miałby wkładać wysiłek w przyjaźnie, które istniały tylko z powodu pracy, po co gonić za relacjami, które nigdy nie były naprawdę znaczące, zamiast próbować podtrzymywać przyjaźnie z przyzwyczajenia? Harold skupił się na sobie. Zaczął poświęcać więcej czasu na osobiste hobby, na nowo odkrył stare zainteresowania i, co najważniejsze, przestał dbać o imponowanie innym. Odkrył, że bez presji utrzymywania przyjaźni poczuł się swobodniej. Koniec z wymuszonymi pogawędkami, zobowiązaniami towarzyskimi i martwieniem się o to, czy ludzie go lubią. Po prostu żył dla siebie i po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuł się dobrze. I to jest klucz do sukcesu. Kiedy nie szukasz już potwierdzenia od innych. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, ile energii zmarnowałeś na przyjaźnie, które nie dodały prawdziwej wartości do twojego życia. Nie musisz już nikomu udowadniać swojej wartości. Nie musisz spełniać niczyich oczekiwań. Jedyną osobą, przed którą musisz odpowiadać, jesteś ty sam. Po drugie, spokój staje się cenniejszy niż kontakty towarzyskie. Wraz z wiekiem coś się zmienia. Spokój zaczyna być o wiele cenniejszy niż kontakty towarzyskie. W młodości przebywanie wśród ludzi mogło wydawać się koniecznością. Hałas, spotkania, rozmowy, wszystko to wydawało się częścią dobrze przeżytego życia. Ale z biegiem czasu zaczynasz doceniać coś jeszcze bardziej cichego. I to nie byle jaką ciszę, ale taką, która pozwala naprawdę poczuć się swobodnie, wolną od niepotrzebnych dramatów, zobowiązań i zmęczenia społecznego. Wiele przyjaźni, nawet tych dobrych, wiąże się z pewnym poziomem odpowiedzialności. Są telefony do oddzwonienia, zaproszenia do przyjęcia i niewypowiedziane oczekiwania. By utrzymywać kontakt. Nie chodzi o to, że przyjaźnie są złe, po prostu w pewnym momencie mogą zacząć wydawać się większym wysiłkiem niż są warte. Prawda jest taka, że nie musisz spędzać czasu na próbach nadążania za innymi. Nie musisz czuć się zobowiązany do bycia dostępnym tylko dlatego, że ktoś tego od ciebie oczekuje. Osiągnąłeś etap w życiu, w którym twój czas należy do ciebie i możesz decydować, jak go spędzić. Weźmy na przykład Margaret. Ma siedemdziesiąt cztery lata i kiedyś miała duże grono przyjaciół. Lunche, rozmowy grupowe, spotkania świąteczne. Jej kalendarz był zawsze zapełniony. Ale z biegiem lat zauważyła, że wiele z tych interakcji społecznych raczej ją wyczerpuje niż spełnia.
Rozmowy zaczęły się powtarzać, w kółko opowiadano te same historie. Niektórzy znajomi dzwonili tylko po to, by narzekać. Inni wydawali się bardziej zainteresowani plotkami niż sensownymi dyskusjami. Radość z towarzystwa powoli zamieniła się w rutynę, której już nie lubiła. Pewnego dnia Margaret postanowiła się wycofać. Przestała czuć się winna, że odmawia zaproszeniom, którymi nie była podekscytowana. Uwolniła się od presji, by natychmiast odpowiadać na każdy telefon lub S M S. Zamiast tego zaczęła cieszyć się ciszą. Odkryła, że czas, który kiedyś poświęcała na zarządzanie przyjaźniami, teraz należał do niej i mogła go wykorzystać, jak tylko chciała. Chodziła na dłuższe spacery, spędzała czas na łonie natury, czytała książki, do których chciała dotrzeć od lat. Co najważniejsze, zdała sobie sprawę, że samotność nie jest samotna, ale spokojna. I to jest właśnie piękno tego etapu w życiu. Nie musisz już wypełniać swoich dni ciągłą aktywnością lub rozmową. Aby poczuć więź, możesz cieszyć się własnym towarzystwem. Bez potrzeby ciągłej weryfikacji ze strony innych. Możesz wybrać spokój zamiast presji, spokój zamiast chaosu. Jeśli więc kiedykolwiek czułeś się winny, że wycofujesz się ze zobowiązań społecznych, przypomnij sobie o tym. Nie wycofujesz się z życia. Przyjmujesz nowy rodzaj spełnienia. Taki, który pochodzi z wewnątrz, taki, który nie zależy od nikogo innego. A ten rodzaj spokoju to coś, co staje się lepsze wraz z wiekiem. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są cenne, skomentuj numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. A teraz przejdźmy dalej. Po trzecie, mniej przyjaźni oznacza mniej rozczarowań. Jedną z najtrudniejszych lekcji w życiu jest uświadomienie sobie, że nie każdy, kogo nazywasz przyjacielem, jest naprawdę dla ciebie. Z biegiem lat prawdopodobnie tego doświadczyłeś. Ludzie, którzy kiedyś byli blisko, oddalili się, przyjaciele, którzy stali się odlegli, gdy ich potrzebowałeś. Większość z tych relacji okazała się jednostronna. A kiedy osiągasz siedemdziesiąt lat, zaczynasz rozumieć, że mniej przyjaźni oznacza nie tylko mniej zobowiązań społecznych. Oznacza również mniej rozczarowań. Przyjaźnie, bez względu na to, jak silne, wiążą się z oczekiwaniami. Oczekuje się, że się zameldujesz, że będziesz dostępny, że zaoferujesz wsparcie. Ale co się dzieje, gdy te oczekiwania nie są spełnione? Rozczarowanie. Dzwonisz do kogoś, ale on nie odzwania. Podejmujesz wysiłek, ale nie odwzajemniasz go. Okazuje się, że dajesz więcej niż otrzymujesz. Czy na tym etapie życia naprawdę potrzebujesz tego rodzaju stresu?
Odpowiedź brzmi: nie. Weźmy na przykład Williama. W wieku siedemdziesięciu ośmiu lat wydawało się, że przyjaźnie przychodzą i odchodzą. Niektóre kończyły się naturalnie, inne zanikały. Ponieważ zdał sobie sprawę, że to on zawsze wkładał wysiłek. Byli ludzie, których znał od dziesięcioleci, którzy nagle stali się zbyt zajęci, zbyt rozproszeni lub zbyt niezainteresowani, aby utrzymać prawdziwą więź. Na początku bolało. Zastanawiał się, co zrobił źle. Dlaczego niektórzy ludzie zdają się o nim zapominać? Ale potem zdał sobie sprawę. To nie on się zmienił. Po prostu przestał tolerować przyjaźnie, które nie były wzajemne. O to właśnie chodzi. Kiedy pozbędziesz się przekonania, że potrzebujesz dużej grupy przyjaciół, pozbędziesz się również rozczarowań związanych z niespełnionymi oczekiwaniami. Nie musisz już czuć się sfrustrowany, gdy ktoś się nie zgłasza. Nie musisz czuć się zawiedziony, gdy przyjaźń zanika. Zamiast tego możesz skupić się na najważniejszej osobie w swoim życiu. I nie oznacza to, że musisz się izolować. Oznacza to po prostu, że wybierasz jakość zamiast ilości. Zamiast utrzymywać długą listę znajomych, nadajesz priorytet relacjom, które naprawdę mają znaczenie. Te, które przynoszą ci radość i nie wymagają wysiłku, aby je utrzymać. Niezależnie od tego, czy jest to rodzina, przyjaciel na całe życie, czy nawet silna więź z samym sobą, to właśnie te relacje się liczą. Jeśli więc kiedykolwiek czułeś, że przyjaźnie przynoszą więcej stresu niż radości, przypomnij sobie, że dobrze jest się wycofać. Dobrze jest wybrać prostotę zamiast złożoności, spokój zamiast frustracji. Nie potrzebujesz długiej listy przyjaciół, by czuć się spełnionym. Wystarczy, że pozbędziesz się tych, których nigdy tak naprawdę nie było. Po czwarte, twój czas staje się cenniejszy. Wraz z wiekiem zaczynasz zdawać sobie sprawę, że czas jest twoim najcenniejszym zasobem. W młodszych latach mogło się wydawać, że zawsze było go więcej. Więcej czasu na spędzanie czasu z przyjaciółmi, więcej czasu na inwestowanie w kręgi społeczne, więcej czasu na martwienie się o to, kto jest w twoim życiu, a kto nie. Ale zanim osiągniesz siedemdziesiąt lat, twoja perspektywa się zmienia. Zaczynasz dostrzegać, że każda godzina, każdy dzień, każda chwila jest cenna. A kiedy zrozumiesz prawdziwą wartość swojego czasu, naturalnie staniesz się bardziej selektywny w kwestii tego, jak go spędzasz. Przyjaźnie, choć mogą być satysfakcjonujące, Również wymagają czasu i wysiłku. Są telefony do wykonania, wizyty do zaplanowania, plany do dotrzymania. I choć niektóre znajomości są warte utrzymania, wiele z nich to po prostu nawyki. Wynosimy z przeszłości relacje, które utrzymujemy raczej z obowiązku niż z prawdziwej przyjemności. Na tym etapie życia masz prawo zadać sobie pytanie, czy właśnie tak chcę spędzać swój czas? Czy ta przyjaźń przyczynia się do mojego szczęścia? A może jest to kolejna rzecz na mojej liście rzeczy do zrobienia? Pomyśl o Richardzie, mężczyźnie po osiemdziesiątce, który kiedyś prowadził aktywne życie towarzyskie wypełnione przyjęciami, grupowymi wypadami i regularnymi rozmowami telefonicznymi. Ale z czasem zaczął czuć się inaczej. Długie rozmowy, które kiedyś wydawały się przyjemne, teraz były wyczerpujące. Spotkania towarzyskie, które kiedyś były ekscytujące, zaczęły wydawać się obowiązkami. Pewnego dnia, gdy siedział podczas kolejnego lunchu wypełnionego małomównością i narzekaniem, zdał sobie sprawę, że nie chce już spędzać czasu w ten sposób. Dokonał więc zmiany. Przestał mówić tak z przyzwyczajenia i zaczął mówić nie, gdy nie miał ochoty wychodzić. Zamiast spędzać godziny na nadrabianiu plotek lub słuchaniu skarg, poświęcił swój czas na rzeczy, które naprawdę przyniosły mu radość, czytanie, spacery, uczenie się nowych rzeczy i po prostu cieszenie się spokojem własnego towarzystwa. Co zaskakujące, nie czuł się samotny. W rzeczywistości czuł się bardziej spełniony niż kiedykolwiek wcześniej, ponieważ spędzał czas w sposób, który miał dla niego znaczenie, a nie w sposób, którego oczekiwali inni. To jest klucz do sukcesu. Kiedy pozbywasz się niepotrzebnych przyjaźni, zyskujesz o wiele cenniejszy czas dla siebie. Czas na robienie rzeczy, które kochasz. Czas na cieszenie się życiem we własnym tempie. Czas na skupienie się na własnym szczęściu, zamiast próbować zaspokoić potrzeby innych. Jeśli więc kiedykolwiek zaczniesz się zastanawiać, czy powinieneś kontynuować pewne przyjaźnie, żądaj sobie pytanie, czy jest to najlepsze wykorzystanie mojego czasu? Ponieważ na tym etapie życia nie jesteś nikomu winien swojego czasu. Zasłużyłeś na prawo do wykorzystania go w dowolny sposób. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz, że te spostrzeżenia są cenne, skomentuj numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomoże nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które będą Cię informować i inspirować. A teraz przejdźmy dalej. Po piąte, prawdziwe towarzystwo pochodzi z wewnątrz. Jednym z największych nieporozumień dotyczących starzenia się jest to, że do szczęścia potrzebny jest duży krąg przyjaciół. Ale prawda jest taka, że najważniejszym towarzystwem, jakie możesz mieć, jest to, które budujesz z samym sobą. Kiedy osiągasz siedemdziesiąt lat, spędziłeś dziesięciolecia na nauce.
Rozwoju i ewolucji. Znasz siebie lepiej niż ktokolwiek inny. A wraz z tą samoświadomością przychodzi niesamowita świadomość, że jesteś wystarczający. Przez większość naszego życia uczymy się szukać towarzystwa poza sobą. Mówi się nam, że bycie towarzyskim jest kluczem do szczęścia. Że samotność jest czymś, czego należy się obawiać. Istnieje jednak różnica między byciem samemu a byciem samotnym. Niektórzy z najszczęśliwszych ludzi w późniejszych latach to ci, którzy zaakceptowali samotność. Nie jako izolację, ale jako okazję do samopoznania, refleksji i spokoju. Weźmy na przykład Eleanor. Ma siedemdziesiąt sześć lat i kiedyś wierzyła, że musi otaczać się ludźmi, aby czuć się spełniona. Zawsze robiła plany, meldowała się u przyjaciół, wypełniała swoje dni aktywnością. Ale po pewnym czasie zaczęła coś zauważać. Pomimo bycia aktywną społecznie, często czuła się raczej wyczerpana niż podniesiona na duchu. Zdała sobie sprawę, że wiele z jej przyjaźni opierało się na rutynie, a nie na prawdziwej więzi. Co gorsza, odkryła, że nieustannie dostosowywała się do rozmów, aby nadążyć za oczekiwaniami społecznymi, aby nie czuć się pominiętą. Aż pewnego dnia przestała. Postanowiła spędzać czas z samą sobą tak, jak spędzałaby go z bliskim przyjacielem. Robiąc rzeczy, które kochała. Słuchając własnych myśli, ciesząc się własnym towarzystwem. Chodziła na długie spacery, nie czując potrzeby dzwonienia do kogokolwiek. Chodziła do kawiarni z książką zamiast prowadzić pogawędki. Spędzała spokojne wieczory, zastanawiając się nad swoim życiem. Zamiast martwić się o utrzymywanie przyjaźni z obowiązku. I ku jej zaskoczeniu, poczuła się lżejsza, szczęśliwsza i spokojniejsza niż przez lata. Wielu ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy. Prawdziwe towarzystwo nie polega na tym, ile osób masz wokół siebie. Chodzi o to, jak dobrze czujesz się sam ze sobą. Kiedy przestajesz polegać na innych w kwestii rozrywki, potwierdzenia lub rozmowy, odblokowujesz poziom wolności, którego większość ludzi nigdy nie doświadcza. Nie potrzebujesz już zewnętrznych rozrywek, aby wypełnić swój czas. Stajesz się swoim własnym źródłem radości, mądrości i spełnienia. A co w tym pięknego? Kiedy naprawdę cieszysz się własnym towarzystwem, przyciągasz relacje, które nie wymagają wysiłku. Zamiast gonić za przyjaźniami z samotności, odkrywasz, że właściwi ludzie naturalnie pojawiają się w twoim życiu. Ludzie, którzy szanują twoją przestrzeń, którzy rozumieją twoje wartości, którzy przynoszą spokój zamiast presji. Jeśli więc kiedykolwiek martwiłeś się, że porzucenie przyjaźni może sprawić, że poczujesz się samotny, pamiętaj o tym.
Najlepsze towarzystwo, jakie możesz mieć, już jest z tobą. A kiedy to zaakceptujesz, zdasz sobie sprawę, że tak naprawdę nigdy nie byłeś sam. Szóste odpuszczenie otwiera drzwi do bardziej satysfakcjonującego życia. Jedną z najpotężniejszych rzeczy, jakie możesz zrobić po siedemdziesiąt T C, jest odpuszczenie. Porzuć presję utrzymywania przyjaźni, które nie przynoszą już radości. Porzuć przekonanie, że twój krąg społeczny definiuje twoją wartość. Porzuć przekonanie, że bycie samemu oznacza bycie samotnym. W momencie, gdy pozbędziesz się tych oczekiwań, otworzysz drzwi do prostszego, bardziej swobodnego i satysfakcjonującego życia. Wiele osób trzyma się przyjaźni z przyzwyczajenia, nawet jeśli te relacje nie dodają już wartości do ich życia. Uczestniczą w spotkaniach, których nie lubią, odbierają telefony z obowiązku i zachowują pozory tylko dlatego, że zawsze tak robili. Ale co by było, gdybyś nie musiał tego robić? Co by było, gdybyś dał sobie pozwolenie na porzucenie przyjaźni, które wydawały się pracą, a zamiast tego skupił się na rzeczach, które naprawdę przynoszą ci szczęście? Weźmy pod uwagę Jamesa, mężczyznę po siedemdziesiątce, który kiedyś wierzył, że pozostawanie aktywnym społecznie jest kluczem do dobrego starzenia się. Starał się utrzymywać kontakt ze starymi przyjaciółmi, nawet jeśli te przyjaźnie stały się odległe lub powierzchowne. Wypełniał swoje dni obowiązkami społecznymi, myśląc, że bycie zajętym oznacza bycie spełnionym. Ale pewnego dnia zdał sobie z czegoś sprawę. Nie podobało mu się to. Rozmowy wydawały się powtarzalne, spotkania rutynowe, a w głębi duszy czuł się bardziej wyczerpany niż związany. Dokonał więc wyboru. Przestał wymuszać przyjaźnie, które nie miały już znaczenia. Zamiast tego zaczął nadawać priorytet temu, co naprawdę miało dla niego znaczenie. Spędzał więcej czasu na świeżym powietrzu, koncentrując się na swoim zdrowiu, ucząc się nowych rzeczy i ciesząc się wolnością, która nadeszła. Nie musiał spełniać niczyich oczekiwań. Robiąc to, odkrył coś niesamowitego. Poczuł się lżejszy, szczęśliwszy i spokojniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Na tym właśnie polega odpuszczanie. Nie oznacza to zamknięcia się przed światem. Oznacza to stworzenie przestrzeni dla tego, co naprawdę cię spełnia. Oznacza to uznanie, że twoje szczęście nie jest związane z tym, ilu ludzi masz wokół siebie. Ale raczej to, jak bardzo jesteś dostosowany do życia, które naprawdę chcesz prowadzić. A oto, co się dzieje, gdy przyjmiesz ten sposób myślenia. Przestajesz martwić się o to, kto jest w twoim życiu i zaczynasz skupiać się na tym, co przynosi ci radość. Zaczynasz doceniać małe rzeczy.
Budzenie się o spokojnym poranku. Cieszenie się hobby bez rozpraszania się. Poczucie spokoju z własnymi myślami. Zdajesz sobie sprawę, że spełnienie nie pochodzi z utrzymywania przyjaźni z obowiązku, ale z życia w sposób, który jest dla ciebie naturalny i znaczący. Więc jeśli kiedykolwiek czułeś, że powinieneś robić więcej, aby utrzymać przyjaźnie, żądaj sobie pytanie, czy to naprawdę przyczynia się do mojego szczęścia? A może trzymam się tego z przyzwyczajenia, bo kiedy dasz sobie pozwolenie na odpuszczenie, przekonasz się, że życie staje się prostsze, lżejsze i bardziej satysfakcjonujące w sposób, jakiego nigdy się nie spodziewałeś. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę o komentarz numer sześć poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zalecam zasubskrybowanie i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomoże nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które będą Cię informować i inspirować. Ostatnie przemyślenia na zakończenie tego filmu. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad tym, o czym rozmawialiśmy. Pomysł, że nie potrzebujesz przyjaciół po siedemdziesiąt T C I, nie dotyczy izolacji. Chodzi o wolność. Chodzi o uwolnienie się od niepotrzebnych zobowiązań. Wybór spokoju zamiast presji. I przyjęcie życia, które naprawdę chcesz prowadzić. Do tej pory przekonałeś się już, jak odejście od przyjaźni, które już ci nie służą, w rzeczywistości może przynieść więcej radości, czasu i spełnienia, niż kiedykolwiek się spodziewałeś. Co wyróżniło się dla ciebie najbardziej? Który z tych powodów do ciebie przemówił najbardziej? Być może już zacząłeś rezygnować z przyjaźni, które sprawiały ci więcej pracy niż radości. Może zauważyłeś, jak bardzo cieszysz się własnym towarzystwem, kiedy dajesz sobie szansę. A może ten film dał ci nowe spojrzenie na to, dlaczego dobrze jest traktować siebie priorytetowo. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dzisiaj nauczyłeś i jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi podzielić. Czytanie komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i okazał się pomocny, polub go, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomoże nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które będą Cię informować i inspirować. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.